Ten odcinek rozpoczyna serię, w której chciałabym Wam opowiedzieć o fascynujących dziejach wakacyjnej stolicy Polski, czyli Sopotu. I jeśli słuchacie go na YouTubie, to świetnie, bo w przeciwieństwie do większości innych moich podcastów, we wszystkich odcinkach dodaję wiele archiwalnych i współczesnych zdjęć Sopotu. I tu bardzo chciałam podziękować Muzeum Sopotu, które udostępniło mi liczne fotografie i ilustracje. W przypadku tego odcinka jednak większość fotografii jest mojego autorstwa. Jeśli jest inaczej, wówczas odpowiednio to opisuję. A źródła informacji, które posłużyły mi do jego stworzenia, znajdziecie jak zwykle w opisie. Historia Sopotu. Odcinek pierwszy. Czasy do tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku. Jeśli kiedykolwiek w jakiś letni dzień będzie Wam dane znaleźć się na drugim obok Krupówek najpopularniejszym polskim deptaku, czyli na sopockim Monciaku, i oblegające go tłumy zdążą Was już nieco zmęczyć, to najlepiej skręćcie w ulicę Haffnera i po prostu idźcie cały czas przed siebie. Po piętnastu minutach dotrzecie nie tylko w zdecydowanie bardziej spokojną okolicę, ale również w miejsce, gdzie historia Sopotu się zaczyna. To właśnie tu, mniej więcej u zbiegu ulic Haffnera i Osiedlowej, niewiele ponad pięćset metrów w linii prostej od bałtyckiego brzegu, w siódmym i ósmym wieku istniał słowiański gród, będący prawdopodobnie pierwszą tego typu osadą na tych terenach. Gród pełnił różne funkcje, między innymi obronną dla okolicznych osad, czy handlową, a handlowano przede wszystkim tutejszym bogactwem, czyli bursztynem. I zdaje się, że chyba nie tylko lokalnie, ponieważ na terenie tego grodziska archeolodzy znaleźli monety arabskie z dziewiątego i dziesiątego wieku. Poza tym trafili także na gliniane naczynia i przęśliki, na których nasi słowiańscy przodkowie przędli len, konopie czy wełnę. Do tkania sieci rybackich używali igieł i szydeł, bo to właśnie ryby, obok mięsa hodowanych przez nich zwierząt, były podstawą ich diety, a ze skóry zwierząt wytwarzali odzież i buty. Można więc powiedzieć, że byli tacy trochę zero waste na długo, zanim stało się to modne. Wyboru miejsca na swoje grodzisko pierwsi Sopocianie nie dokonali przypadkowo, bo zbudowali je przy zbiegu dwóch potoków, dziś nazywanych Grodowym i Kamiennym, które gwarantowały dostęp do świeżej, pitnej wody. I co ważne, współcześnie wcale nie musimy sobie wyobrażać jak to grodzisko wyglądało, ponieważ archeologom udało się je odtworzyć. I od dwa tysiące pierwszego roku działa tu muzeum, o czym chyba nie każda osoba odwiedzająca Sopot wie. Grodzisko w trakcie swojej historii bywało celem ataków innych plemion. Dwukrotnie palone, dwukrotnie zostało odbudowane, ale w dziesiątym wieku zostało zniszczone na dobre. Nie oznacza to jednak, że nikt się jego terenem i okolicą nie interesował. Wręcz przeciwnie. trzysta lat później książę pomorski Mściwoj drugi podarował je cystersom w ramach rekompensaty za ziemię, jakie stracili na rzecz zakonu krzyżackiego. Mściwoj bynajmniej nie działał z potrzeby dobrego serca, tylko na zasadzie, że wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. Inaczej mówiąc, liczył na to, że gdyby jemu przyszło walczyć z krzyżakami, to cystersi w zamian za taki podarunek po prostu mu pomogą. I to właśnie w akcie z dwudziestego piątego marca tysiąc dwieście osiemdziesiątego trzeciego roku, w którym Mściwoj drugi przekazuje cystersom te tereny, po raz pierwszy pada nazwa Sopot i której przypisuje się różną etymologię. Niektórzy twierdzą, że może pochodzić od prasłowiańskiego słowa oznaczającego rwący potok, co ma sens, ponieważ w Sopocie doliczymy się kilkunastu potoków, ale może też pochodzić od określenia sapy albo sapoty, czyli bagna, moczary, co również ma sens, bo i terenów bagiennych nigdy w okolicy nie brakowało. I w taki oto sposób tereny Sopotu w trzynastym wieku zasiliły majątek cystersów, którzy trzy wieki później zaczęli na nich zbijać całkiem niezły interes. Bo oto szesnasty wiek przynosi modę na wieś, której emanacją jest chociażby pieśń o Sobótce Kochanowskiego, wychwalająca wieś spokojną, wieś wesołą. I patrycjusze gdańscy, czyli najbardziej zamożni, sprawujący władzę w mieście, jego obywatele, najczęściej niemieckojęzyczni, również tej modzie ulegają. Najpierw jeden, zanim kolejny, zaczynają dzierżawić sopockie tereny od cystersów na tyle długoterminowo, żeby zbudować tam swoje letnie rezydencje, w skład których wchodziły dwory otoczone sielskimi parkami z postawionymi na ich terenie fontannami i rzeźbami. No i nagle okazało się, że jeżeli należy się do tak zwanej śmietanki towarzyskiej w Gdańsku szesnastego wieku, to taki letni dwór w Sopocie po prostu wypada posiadać. Poza tym, tak jak i dzisiaj, nieruchomość to zawsze dobra lokata kapitału.
Ostatecznie w Sopocie takich dworów patrycjuszy powstaje kilkanaście, najczęściej w okolicy zbiegu dzisiejszych ulic pierwszego Maja i Alei Niepodległości, gdzie teraz przebiega linia kolejowa łącząca Gdańsk z Gdynią, a my możemy znaleźć czy to niewielką włoską restaurację, czy to sklep zielarski, czy też księgarnię. Na powstaniu dworów zyskali zatem gdańscy patrycjusze, ponieważ mieli dokąd udać się na weekend, no i cystersi, którzy otrzymywali sowite zapłaty za dzierżawę ziemi. Nie skorzystali natomiast raczej lokalni chłopi, którzy mieli na terenach, gdzie budowano letnie rezydencje, swoje gospodarstwa i musieli je w związku z tą budową opuścić. Część znalazła później zatrudnienie w dworach jako służba, część przeniosła się w okolice Dolnego Sopotu i zajęła się połowem ryb, co zakrawa na tyle o ironii historii, że dzisiaj Dolny Sopot to chyba jedna z najbardziej prestiżowych dzielnic nie tyle Trójmiasta, co wręcz całej Polski, gdzie ceny nieruchomości mogą zdecydowanie przyprawić o szybsze bicie serca. Jeden z tych dworów, a konkretnie ten usytuowany tam, gdzie dziś stoi kościół świętego Jerzego, w tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku spotkało niemałe wyróżnienie. Właśnie wtedy toczono rozmowy pokojowe pomiędzy Polską a Szwecją, które miały zakończyć krwawy najazd Szwedów, zwany również potopem szwedzkim. Rozmowy toczyły się w dzisiejszej dzielnicy Gdańska, czyli Oliwie, ale reprezentantów pertraktujących stron, a byli wśród nich nie tylko Polacy czy Szwedzi, ale również Austriacy, Prusacy i Francuzi, ulokowano w różnych okolicznych miejscowościach. I w taki sposób szwedzka delegacja trafiła do sopockiego dworu numer jedenaście. Z naszej dzisiejszej perspektywy zakończenie wojny to okoliczność raczej skłaniająca do refleksji, ale w siedemnastym wieku zarówno strona polska, jak i strona szwedzka przy tej okazji w miejscach swojego zakwaterowania urządzały wystawne przyjęcia. Poza tym szwedzcy ambasadorowie zażyczyli sobie pewnych udogodnień i bynajmniej nie chodziło o zapas szwedzkich cynamonowych bułeczek czy saunę, ale o to, żeby dwór numer jedenaście otoczyć fosą i fortyfikacjami, które to życzenie zostało zresztą spełnione. Pokój oliwski podpisano trzeciego maja tysiąc sześćset sześćdziesiątego roku. Szwedzi wyjechali, ale fortyfikacje zostały Podobnie zresztą jak nowa nazwa dworu. Do tysiąc sześćset sześćdziesiątego roku czasem nazywano go dworem francuskim, ale od tamtego momentu został już dworem szwedzkim. pięćdziesiąt lat później, w tysiąc siedemset dziesiątym roku, dwór ten gościł także króla Augusta drugiego Sasa, a w tysiąc siedemset trzydziestym trzecim roku króla elekta Stanisława Leszczyńskiego. I konsekwencje wizyty tego drugiego były dla Sopotu niestety katastrofalne. Po śmierci Augusta drugiego większość polskiej szlachty na króla wybrała właśnie Stanisława Leszczyńskiego, ale była także mniejszość popierana przez Rosję, która na tronie wolała widzieć księcia z Saksonii Fryderyka Augusta i obwołała go królem Augustem trzecim. W wyniku tego zamieszania w tysiąc siedemset trzydziestym trzecim roku Rosja napadła na Polskę, żeby władzę Augusta trzeciego ugruntować i zaczęła odnosić sukcesy na tyle spektakularne, że Stanisław Leszczyński po prostu z Warszawy uciekł, a na miejsce ucieczki wybrał Gdańsk. I w maju tysiąc siedemset trzydziestego czwartego roku przybyły tam nawet drogą morską, po to, żeby mu pomóc, wojska francuskie, ale dotarły tam również i wojska rosyjskie. I na wieść o przybyłych do Gdańska francuskich żołnierzach Rosjanie przystąpili do ataku totalnego, paląc nadmorskie osady i wsie, również te należące do cystersów, a więc także i Sopot, w którym zresztą Stanisław Leszczyński przez jakiś czas przebywał. W efekcie tego konfliktu z wybudowanych w Sopocie dworów zostały zgliszcza, a ich właściciele albo nie byli zainteresowani, albo po prostu nie mieli środków, żeby je odbudować. Sam Stanisław Leszczyński ostatecznie uciekł w przebraniu chłopa z Polski na teren Prus, a później do Francji, zaś królem Polski ostatecznie został popierany przez Rosjan August trzeci Sas. A wielka historia wciąż ingerowała w życie maleńkiej i wówczas właściwie doszczętnie zniszczonej miejscowości. Bo oto w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku w wyniku pierwszego rozbioru Polski Sopot trafił w ręce pruskie. Ale właśnie wtedy paradoksalnie zaczął też przyciągać polską szlachtę pomorską. Na przykład w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku Kajetan Sierakowski, polski szlachcic, kupił właśnie w Sopocie ziemię, na terenie której zbudował klasycystyczny dworek, a wokół niego stworzył podobno słynący z wielkiej urody ogród. Wprawdzie w tysiąc osiemset czternastym roku rodzina Sierakowskich odsprzedała tę nieruchomość, ale po dziś dzień nazywa się ją Dworkiem Sierakowskich, ponieważ pomimo wszelkich zawirowań historycznych dwór ten przetrwał do naszych czasów i możemy w nim znaleźć oryginalne piece kaflowe z osiemnastego wieku albo drzwi czy malowidła na suficie pamiętające pierwszych właścicieli. W jednej części tego domu działa Towarzystwo Przyjaciół Sopotu, w drugiej kawiarnia, w której możemy sobie usiąść, odpocząć od zgiełku Monte Cassino i popijając kawę wyobrażać, jak Kajetan Sierakowski sadził róże w swoim słynnym ogrodzie. Dziesięć lat przed tym, jak rodzina Sierakowskich odsprzedała swój dworek, w tysiąc osiemset czwartym roku inna polska rodzina, rodzina Przebendowskich, również pozbyła się swojego sopockiego majątku. Ich grunty i nieruchomości odkupił gdański kupiec Karl Christoph Wegner, który z tą inwestycją wiązał pewne konkretne plany. Na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku na zachodzie Europy powoli zaczynała panować moda na kąpiele morskie, która stopniowo rozprzestrzeniała się również na wschód kontynentu. Z tym, że wtedy najczęściej jeszcze nie wchodzono do morza, ale zamiast tego wodę z niego zaczerpniętą nalewano do wanien. No i taki pomysł zaczął świtać w głowie Wegnera, szczególnie że już od jakiegoś czasu karczowano lasy i osuszano bagna na terenie Dolnego Sopotu, powiększając tym samym dostęp do morza. Wegner postanawia więc wcielić swoją wizję w życie. Buduje na brzegu morza prowizoryczny barak, dzieli go na dwa pomieszczenia i wstawia do nich wanny, do których wlewana jest podgrzewana w garnku morska woda. Ale niestety dość szybko musi swój interes zwijać, no bo nie spełnia oczekiwań swoich klientów, którzy narzekają na to, że to wszystko jest jakieś takie prowizoryczne. Poza tym jego przedsięwzięcie wywołuje ogromny skandal, kiedy wychodzi na jaw, że z tych pomieszczeń w baraku naprzemiennie korzystają kobiety i mężczyźni, co wykraczało poza wszelkie granice ówczesnej moralności. Wszystko wskazywało zatem na to, że z kąpieliska w Sopocie raczej nic nie wyjdzie. Ale wtedy na sopockiej plaży stanął czterdziestoośmioletni Francuz Jean-Georges Haffner, a o tym, co było dalej, opowiem w drugim odcinku.